Siemano ludziska, czym was tu dzisiaj zaskoczyć? No, zaskoczę was tym, że dzisiaj będziemy wymieniać filtr powietrza w B sześć, w Passacie B sześć. Taki sam jest w Golfie pięć i w ogóle, no nie? No i co, od czego by tu zacząć? To jest wszystko banalno, trywialne. Dosłownie chwila roboty. No to zaczynamy. Hyc. Pod schowkiem elegancko. O, światełko sobie ułożymy. O, pod schowkiem jest taka gąbeczka, czy co to w ogóle jest. I takie dżinsy. Przekręcamy, hyc. Dalej. A, te odkręca, dobra. Odkręcamy, hyc. Jeden, drugi. Hyc. Gąbeczkę odejmujemy. O kurna, odpięło mi się chyba. Odkładamy. O, nasz fotel, ładnie. No i co tu dużo mówić. Bierzemy to. Światłem przyświecę, żeby było dobrze widać. O. Hyc. To jest taki właśnie plastik, jego przesuwamy w bok i w dół. Widzimy, jak się wysypuje wszelaki syf. Mm. O, hyc. Wycieraczkę sobie podwinę do góry, żeby sobie nie nabrudzić w aucie. O, hopla. No, no i wysypujemy. I co my tu mamy? No, proszę bardzo. Idziemy na blat roboczy. No, no i mamy wszelakie syfy, pełno ziemi, jakieś kwiatuszki i w ogóle, no nie? No, tylko że ja będę taki cwany <laughs> i ten filtr wydmucham sobie kompresorem. No, no to wydmucham i zaraz wracam. Uhu. Mhm. A za szyby parują. Jeszcze weźmiemy odkurzacz. Odkurzymy te wszystkie śmieci, co wyleciały i w środku tam.
I hyc. No i co tu dużo mówić. Wkładamy z powrotem. Hyc. O, hyc, dobra. O, jest. O. I. O. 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 No i elegancko. O. Jeszcze tylko hyc tego. No, jeszcze tylko wkręty te małe. Hyc. No. I zrobione. No. I wymiana zakończona.
Och. A tobie, jeśli się podobało, lajkuj, subskrybuj i udostępniaj. Niech się niesie w świat. Z fartem.